Witam bardzo serdecznie wszystkie zodiakalne raczki na moim kanale i zapraszam do czytania na miesiąc wrzesień dwa tysiące dwudziestego czwartego. Sprawdzimy, kochani, ogólne energie dla Was, pracę, finanse, uczucia oraz zdrowie. No i jak zawsze przypominam, że czytanie będzie ogólne, dlatego nie musi rezonować z każdym z Was. Jeżeli macie ochotę na czytania prywatne, jeżeli chcecie sprawdzić tutaj odpowiedzi na pytania, mogę dla Was zrobić takie czytanie miesięczne, roczne, czytanie takie stricte z odpowiedziami na pytania, czytanie partnerskie na zasadzie lustra uczuć, to zapraszam, kochani, do kontaktu. Adres e-mail zawsze podaję pod każdym z moich publicznych filmów. I przypominam, kochani, również, że wykonuję bransoletki z naturalnych kamieni ze znakami zodiaku na zamówienie. Także są to takie spersonalizowane bransoletki ochronne, które będą działały na zasadzie amuletu. Także zapraszam. No i zobaczmy, moje drogie raki, co dla Was przyniesie miesiąc wrzesień. Z jaką energią wchodzicie do tego miesiąca? Raki, raki, wrzesień. Dwójka pentakli. No, to są wybory, kochani. To są wybory, to są dwie drogi, dwie osoby. Może zmieniacie pracę, może zmieniacie miejsce zamieszkania, może decydujecie się pomiędzy tym, czy być z jednym partnerem, partnerką, czy z drugim. Generalnie jest Was bardzo dużo na kanale. Ciężko mi będzie teraz dopasować się do wszystkich energetycznie, żeby to z Wami rezonowało. Aczkolwiek, tak jak mówię, bierzcie to, co z Wami rezonuje, bierzcie, przyjmijcie to, co pasuje do Waszej sytuacji życiowej, natomiast resztę po prostu odrzućcie, tak? Nie dla wszystkich są czytania ogólne, trzeba też sprawdzać zawsze ascendent, znak księżycowy bądź słoneczny na wykresie urodzeniowym. To jest niezwykle, kochani, ważne. Tutaj mamy dwójkę pentakli, czyli tak jak mówię, ktoś z raczków będzie zmieniał pracę, miejsce zamieszkania, przeprowadzki. Być może będziecie właśnie zmieniać tutaj osobę do relacji partnerskiej, tak? Może są jakieś rozstania, rozwody, może po prostu będziecie decydować, z kim czujecie się szczęśliwi i z kim chcecie iść przez to właśnie życie. Zobaczmy tutaj wszystkie energie, będę wiedziała, do czego nawiązać. No ale przy pracy dwójka buław, kochani, no ewidentnie macie zmianę. <laughs> Związki, kochankowie. No tutaj, kochani, będzie zmiana. Dla niektórych może być i w pracy, i, i w uczuciach, także no powiem tak, drogie raki. Są zmiany. Jeżeli jesteście w jakiejś relacji, tutaj widzę, że uczucie się wypala. To jest tak, że z jednej strony uczucia są, z drugiej się wypaliły.
E, może być tak, że jesteście znudzeni daną relacją. Może być tak, że dowiecie się o zdradzie partnerki, partnera. Jeżeli jesteście z osobą, która jest z trygonu ognia, baran, lew, strzelec, może się okazać, że ta osoba Was zdradza, że ma kogoś na boku, że nie jest uczciwa, dlatego że tutaj mamy energię właśnie rozstań z takimi osobami, tak? Tutaj powiem tak, moje drogie raki, jeżeli wybieracie pomiędzy dwiema osobami, jeżeli wybieracie pomiędzy osobą, która może być w typie rycerza kielichów, trygon wody, ryba, rak, skorpion, to generalnie w tym kierunku pójdziecie. Tu mi się pokazuje słońce, zakochanie i w ogóle wejście w jakiś nowy romans. Nowy romans, miłość, zakochanie. Tu też ciąża mi się pokazuje. Może się okazać, że właśnie niektóre panie spod znaku raka dowiedzą się o ciąży, może być tak, że panowie dowiedzą się, że partnerka jest w ciąży. Widzę też przeprowadzki. Faktycznie, kochani, tutaj wy możecie wszystko nagle zmienić w tym swoim życiu we wrześniu. Możecie w ogóle całe swoje życie przewartościować, dlatego że tu są i przeprowadzki, i zmiana partnera, i zmiana pracy. Ogólnie, kochani, no wszędzie macie wybory. To jest taki miesiąc, w którym będziecie podejmować decyzje. Będziecie się mocno zastanawiać nad tym, co jest dla Was lepsze, którą drogą chcecie podążać. No, nie lada wyzwanie, aczkolwiek widzę, że już chcecie spokoju w życiu, chcecie stabilizacji, chcecie się zakotwiczyć, tak? Mieć taką bezpieczną przystań, do której zawsze można wrócić. Taki bezpieczny dom, stabilny, solidny, tak? Gdzie jest partner, partnerka, którzy Was rozumieją, wspierają, możecie o wszystkim porozmawiać, nie ma tajemnic. Generalnie niektóre raki mogą się dowiedzieć, że właśnie osoba, z którą mieszkacie od jakiegoś czasu, no nie jest fair. Może to rak nie jest w porządku, tak? Może to rak gra na dwa fronty. Tu mi się pokazują jakieś portale randkowe. Ktoś coś za plecami tutaj robi. No nie ma tu szczerości w obecnej relacji. Będziecie to zakańczać, żeby iść w kierunku właśnie miłości, w kierunku spełnienia. Tutaj też dla niektórych zaręczyny właśnie ciąża, no takie karty stabilne widzę. I ktoś w końcu stwierdzi, że no nie tędy droga, ta osoba nie daje mi szczęścia, ja po prostu wybieram miłość, tak? Jeśli ktoś był z kimś dla pieniędzy, dla korzyści, czy to materialnych, czy może ktoś miał jakieś układy w pracy, tak? Więc po prostu dlatego się też trzymaliście tej osoby, może mieliście jakieś wspólne majątki, kredyty. Mm, wiadomo, różnie ludzie tutaj później się dobierają, biorą na siebie kredyty i niestety przy rozstaniach ciężko jest właśnie to zamknąć, dlatego że są te podziały, tak, są te kłótnie, są też dzieci, więc no to jest taki trochę problem w tych czasach. E, dlatego też każdy powinien w sumie być niezależny, tak, żeby później e, też z tego tytułu nie mieć problemów, no bo wiadomo, jakie są związki w tych czasach, kochani. Ja na co dzień robię mnóstwo tych czytań, zwłaszcza partnerskich, więc jeśli chodzi o zdrady, o trójkąty, to po prostu jest na porządku dziennym niestety.
Powiem Wam szczerze, tak patrząc właśnie na te czytania prywatne, na to, co się wokół dzieje, no ciężko w tych czasach znaleźć kogoś, z kim można faktycznie się zakotwiczyć, iść przez życie, zaufać. Ciężko. Ciężko, bo powiem Wam, że naprawdę patrząc na te wszystkie czytania partnerskie, rozmawiając z ludźmi dookoła, mm, nie wiem, czy jeden do dwóch procent ludzi są w szczęśliwym, takim naprawdę szczęśliwym związku, gdzie sobie ufają. Bardzo ciężko. Instagram, portale randkowe, to wszystko robi swoje, także no niestety, ciężko, ciężko, także kochani, dopóki nie pokochamy siebie, nie nauczymy się żyć ze sobą, to tak jakby jeżeli będziemy oczekiwać od drugiej osoby, że będzie szczera, że będzie uczciwa, że będzie nas kochać zawsze, no to niestety, kochani, pamiętajcie, to są nasze oczekiwania. Natomiast te osoby też nic tak naprawdę nie obiecują, tak? Nie jesteśmy w stanie siebie zmienić, a co dopiero innych. Wiele osób nosi maski w tych czasach, wiele osób po prostu gra, pokazuje swoje szczęście gdzieś tam w internecie, a tak naprawdę w tych związkach nie dzieje się za dobrze, tak? Tutaj szczęśliwa rodzinka na zdjęciach na Facebooku, a tutaj no niestety, tak? Zdrady na boku notoryczne, także no powiem Wam, że ostatnio też sobie wyjechałam, trochę musiałam złapać takiego dystansu do świata. I powiem szczerze, kochani, tak po tych moich przemyśleniach i po tym, co ja właśnie od wielu już lat, tak, pracując z kartami, z energiami, z ludźmi, widzę, to naprawdę, kochani, jeżeli my sami nie pokochamy siebie, nie nauczymy się żyć tak w pojedynkę i będziemy wchodzić z jednego związku w drugi na momencie, bo nie potrafimy być sami, to to jest bardzo złe. Bardzo. Przenosimy te problemy. No, ludzie po prostu w tych czasach nie mają takiej stabilności emocjonalnej, też takiej wrażliwości. I dużo osób gdzieś tam szuka kogoś, bo musi mieć deskę ratunkową. Wiele panów na przykład, no przy, przykro mi, że muszę tak stwierdzić, ale są jak małpy, tak? Nie puszczą się jednej gałęzi, dopóki nie złapią się dobrze drugiej. I często właśnie e, widzę właśnie w tych czytaniach, tak, że facet się pyta, czy ta kochanka go nie zostawi, jeżeli on odejdzie od żony, czy, czy może z nią ułożyć sobie życie. No, no to jest po prostu, jest jakie jest, tak? Lepiej spać z czystym sumieniem. Ale tak jak mówię, każdy decyduje o sobie, każdy ma swoje życie, tak jak mówię, ja tu nie jestem od tego, żeby kogoś umoralniać, ale kochani, tak jak mówię, jeżeli macie dobrą osobę przy sobie, szanujcie, dbajcie, tak? Jeżeli nie ma miłości, to po prostu też nie ma z kimś mm, sensu być na siłę dla pieniędzy, dla układów, bo to się prędzej czy później i tak roz, rozpadnie, tak? Ludzie, jeżeli się duszami tutaj, kochani, nie, nie złapią, to ciałem też się nie zatrzyma, bo, bo to są wszystko takie podrygi na początku, tak? Jest uczucie, jest seks, jest namiętność, ale to po jakimś czasie mija. Ludzie zamieszkują ze sobą, jest codzienność, jest praca, są problemy, płacenie rachunków, no i niestety tak to później wychodzi.
Tutaj, kochani, jeżeli chodzi o pracę, w ogóle Wy coś zmieniacie na dużo lepszą pracę, która Wam przyniesie perspektywy na przyszłość, ale też taka praca, która da Wam spełnienie. Bo As kielichów to też jest taka praca, która daje nam poczucie takiego spełnienia, satysfakcję i że chcemy czegoś, tak? Więc tutaj, drogie raczki, będziecie mieć faktycznie taką fajną ofertę i Wy ją przyjmiecie, dlatego że to jest coś, na co długo czekaliście. Też mi się pokazuje praca zdalna, praca przez internet, tak? Tutaj też wyjazdowa, będziecie się dużo przemieszczać. No w ogóle dużo ruchu widzę w tym miesiącu, może jakieś podróże, może gdzieś wyjeżdżacie, e, dużo załatwień, tak? I przeprowadzki. No u Was się, raki, będzie działo w tym wrześniu, bardzo dużo. Mm, także no fajnie. Jeśli chodzi o zdrowie, uważajcie na alkohol, bo to mi się pokazuje alkohol, używki e, i jakieś takie stany poddepresyjne, także no nie wiem, czy to nie związane właśnie z tymi tutaj zdradami, które były w tle. Osoby samotne, wy możecie się zakochać i to jest miłość z przeznaczenia. Miłość z przeznaczenia, ryba, rak, skorpion, znaki wody bardzo Wam sprzyjają, ewentualnie bliźnięta. Wy się tu możecie naprawdę zakochać. Także będą, kochani, możliwości i będziecie wybierać, tak? Są tu może raki, które chcą wrócić do kogoś z przeszłości. Powiem tak, ta osoba już może kogoś mieć, także w razie czego to, to lepiej zrobić czytanie prywatne, sprawdzimy dokładnie, ale pokazuje mi się, że jeżeli macie w zamiarze wrócić do kogoś z przeszłości, ta osoba już kogoś może mieć, spotykać się. E, aczkolwiek widzę pomiędzy Wami miłość, widzę takie e, mocne connection, tylko nie wiem, czy ta osoba da Wam kolejną szansę po zranieniu, bo widzę, że raki zraniły kogoś e, i teraz będą chciały kogoś przeprosić. Jeżeli to Was ktoś zranił, to ja nie wiem, czy Wy będziecie chcieli do tej osoby wrócić. Jeżeli tutaj była osoba spod znaku bliźniąt, która Was zraniła w przeszłości, no to powiem szczerze, że możecie chcieć się odciąć grubym mieczem. Bardzo mocno. Tutaj tak jakby już jest pozamiatane. Już tego nie czujecie. Także tutaj raki, no bardzo taki intensywny miesiąc, powiem Wam szczerze. Sprawdzimy jeszcze kartę wyroczni. Jeszcze nic nie jest przesądzone. Tak to dla Was, kochani, wygląda. Księżyc zmienny, więc generalnie tak jak u Was, wszystko się będzie zmieniało w tym wrześniu. Tu są takie zmiany, no ale ja zawsze powtarzam, że jedyną stałą rzeczą w życiu jest właśnie zmiana. Także, kochani, no u Was te zmiany przychodzą duże, radykalne, ale tak jakby będziecie czuli, tak, co jest dla Was dobre i w którym kierunku podążać. Trzymam za Was kciuki, wszystkiego dobrego i pozdrawiam.